Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, w jaki sposób przygotować bardzo prosty, ale niezwykle zdrowy i przepyszny zielony koktajl. Będę bazować wyłącznie na składnikach świeżych. W filmie podpowiem Wam, co to są za składniki, jakie mają działanie, a działanie mają rewelacyjne. Bowiem w naszych czasach to jedynie powrót do natury zagwarantuje nam dobre samopoczucie, zdrowie, energię i szczęśliwe życie. A zatem zapraszam po ten rewelacyjny przepis.
A zatem przystępuję do przygotowania tego przepysznego i niezwykle zdrowego koktajlu. Pierwszym takim składnikiem, tutaj już sobie wrzuciłam, jest natka pietruszki i wystarczy jej garść. Dlaczego ja używam natki pietruszki? Ponieważ jest bogatym źródłem witaminy C, K, A, kwasu foliowego, żelaza, wapnia, potasu, magnezu, cynku, miedzi, witaminy E, kwasu pantotenowego. Jest również doskonałym źródłem flawonoidów oraz beta-karotenu, który cudownie wpływa na nasze widzenie. Natka pietruszki przeciwdziała anemii właśnie ze względu na zawartość żelaza. Do tego dodaję kilka listków szpinaku, ale niewiele. Z tego względu, że szpinak zawiera szczawiany, nie potrzebujemy go aż tak wiele. Niemniej warto go dodać, bowiem zawiera chlorofil. Ja posiadam pietruszkę i szpinak z własnego ogródka. Mimo że mamy zimę, to wyobraźcie sobie, że mam świeży szpinak i świeżą pietruszkę. Więc w tym przypadku to są warzywa niepryskane, czyste, ekologiczne i takie oczywiście rekomenduję. Kolejny składnik to kiełki brokuła. I ja również samodzielnie uprawiam kiełki brokuła. W tym przypadku dodaję garść tych kiełek. Jeżeli chcesz zobaczyć, w jaki sposób uprawiam kiełki brokuła, to odsyłam do filmu, w którym dokładnie to pokazuję. A dlaczego ja stosuję kiełki brokuła? Ponieważ zawierają witaminę C, K, witaminę A, witaminy z grupy B, ale również sulforafan, czyli cudowny przeciwutleniacz, działający między innymi przeciwnowotworowo. Dodatkowo zawiera potas, magnez, indole, cholinę, która niezbędna jest do wytwarzania acetylocholiny, czyli ważnego neuroprzekaźnika.
Być może w tle będzie słychać tuptanie mojej suni, bo akurat jak nagrywam film, tutaj się <laughs> koło mnie kręci i pazurkami depcze po podłodze. Więc to tak dla tych, którzy nie wiedzą, że mam psa, który ze mną zawsze jest. I teraz również bardzo ważny składnik, a do tego niezwykle pyszny, a mianowicie ananas. Ja dodaję ananasa ze względu na jego cudowne walory zdrowotne. Tylko z kupnem ananasów należy uważać. Kupujcie organiczne z dobrego źródła, bo one lubią pleśnieć z tego względu, że niestety przebywają długą drogę. Niemniej ja nie rezygnuję z takich owoców, bowiem zawierają naprawdę bardzo cenne substancje, a ananas zawiera bromelainę, która działa przeciwzakrzepowo oraz oczyszcza organizm z wszelkich takich niepotrzebnych złogów, z niepotrzebnych komórek, na przykład komórek nowotworowych. Tak, bromelaina ma takie właściwości. Ja również stosuję bromelainę, z tym, że w proszku, do naturalnej pielęgnacji skóry jako peeling enzymatyczny i doskonale się sprawdza. I również właśnie w postaci ananasa jak najbardziej jest dobra. Zauważcie, że jak jecie ananasa, to szczypie on w język. Między innymi odpowiedzialna jest za to właśnie bromelaina. Ten enzym rozkłada również różne blizny. Także warto się bliżej zainteresować bromelainą. Ananas zawiera również duże ilości witaminy C i dzięki temu również zapobiega powstawaniu zakrzepów oraz wzmacnia naczynia krwionośne, drogie panie. A do tego ma niski indeks glikemiczny, co oznacza, że po jego zjedzeniu poziom glukozy zwiększa się powoli. Uważajcie jednak na interakcje z lekami, bo te składniki ananasa, a w głównej mierze bromelaina, może właśnie wchodzić w interakcję, więc jeżeli zażywacie leki, to koniecznie zapytajcie się osoby prowadzącej, specjalisty, czy możecie zażywać ananasa. Do tego garść ogórków pokrojonych. Ogórki zawierają enzym, który cudownie oczyszcza organizm i działa również na obniżenie ciśnienia krwi, zbyt wysokiego oczywiście, doskonale również nawadnia. Do tego dodaję również pół łyżeczki dobrej jakościowo matczy. Matcha jest bardzo cennym źródłem takiego antyoksydantu jak galusanu epigalokatechiny E G C G. Ja Bardzo często mówię właśnie o zdrowotnych właściwościach zielonej herbaty, no a najlepsza jest matcha, japońska matcha, właśnie z tego względu, że zawiera E G C G. I tak sobie popijam codziennie, jak nie w formie smoothie, to normalnie parzoną delikatnie właśnie matchę. Uwielbiam, uwielbiam smak matchy. Jeżeli jeszcze nie znacie jej wszystkich właściwości, to odsyłam do mojego filmiku, w którym opowiadam na temat jej tych bezcennych walorów. A temat tego filmu brzmi: szczęka mi opadła, jakie zielona herbata czyni cuda. Dosłownie tak, z tego względu, iż uważam, że zielona herbata jest takim super food. I teraz łyżka siemienia lnianego. Siemię lniane, oj, wysypuje mi się tutaj, trochę sobie pomogę palcem, może być takie złociste oraz brązowe. Ja akurat miałam złociste, ale one mają takie same walory. Najlepiej, aby było ekologiczne. Zresztą na temat składników to jest chyba wiadomo, że powinny być jak najlepszej jakości, organiczne, najlepiej jak sobie sami uprawiamy, a jeżeli nie, bo nie wszystko jesteśmy w stanie samodzielnie uprawiać, to pozyskujemy z dobrych źródeł organiczne, ekologiczne, dobrej jakości, bo często się zdarza, że chwytają mnie osoby za słówka, a teraz to nic zdrowego nie ma. No wcale się z tym nie zgodzę. Musimy żyć, musimy coś jeść, więc wybierajmy te produkty, które są według nas najczystsze i najzdrowsze, z dobrych źródeł. I ten cały miks zalewam dobrej jakości wodą. Tak, oby trochę przykryć te składniki. I teraz blenduję. Przelewam do szklanki i teraz będę cieszyć się jego smakiem i walorami zdrowotnymi, bowiem są kapitalne. Zresztą po drodze, jak wymieniałam składniki, to mówiłam, jakie cudowne posiadają one walory. Więc pijąc taki koktajl codziennie, co drugi dzień, jeżeli pijecie codziennie, to możecie tego szpinaku tak często nie dodawać, żeby te szczawiany nie zaburzały gospodarki wapniowej. Co drugi, co trzeci, czy nawet co czwarty dzień, jeżeli macie z tym problemy. Ja piję Ten koktajl ze szpinakiem tak co trzy dni, a codziennie robię sobie bez szpinaku. Niemniej nie rezygnujcie ze szpinaku, bowiem również posiada bardzo cenne walory zdrowotne. Więc po systematycznym spożywaniu tego koktajlu zobaczycie niezwykle dużą różnicę na przykład w twarzy, w skórze twarzy, bowiem taki antyoksydacyjny koktajl z tak dużą zawartością witaminy C przecudownie rozpromienia skórę, a do tego wzmacnia naczynka krwionośne, więc i w tym przypadku systematyczne picie tego koktajlu zapobiega dalszemu postępowi tego procesu i nawet zmniejsza widoczność tych naczynek, które są już rozszerzone, więc to jest taki wspaniały koktajl na te problemy. Dodatkowo, jeżeli macie problemy z zaparciami, to cudownie niweluje ten problem, szczególnie przez dużą zawartość witaminy C, błonnika i bromelainy z ananasa. Bromelaina również reguluje działanie układu pokarmowego, więc w tym koktajlu, jeżeli mamy taką bromelainę ze świeżego ananasa, to zaparcia naprawdę nie będą nam groźne. Nie musicie uciekać się do jakichś środków farmakologicznych, ale zobaczcie, ten prosty przepis ma naprawdę wiele cudownych właściwości. Działa na skórę, odmładzając ją, działa na układ pokarmowy, działa na serce, na układ krążenia, praktycznie działa na cały organizm. Cudownie wspomaga stawy, bowiem zielona herbata również przeciwdziała osteoporozie. Więc tutaj tych cennych walorów naprawdę jest bardzo dużo i mogłabym tak wymieniać i wymieniać. Niemniej, jeżeli zrobicie sobie taki koktajl, koniecznie pochwalcie się w komentarzach, jak smakował i po systematycznym stosowaniu, tak co najmniej po miesiąc, zameldujcie, jakie widzicie zmiany w swoim wyglądzie, samopoczuciu, zdrowiu. Koniecznie, bo jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Smacznego i pa pa!